Cześć, dzisiaj do sprzedaży Canon Pixma I P tysiąc dziewięćset. Wizualnie w stanie bardzo dobrym, uruchamia się prawidłowo, instaluje się prawidłowo na Windowsie siedem. I za chwilkę wydrukujemy stronę tekstową, od razu kolor i czerń i biel. Wygląda to tak. Czerń jest w miarę. Do tekstu jest ok, natomiast ciekawe, że sto osiemdziesiąt siedemdziesiąt procent wydrukowało bez większego problemu, natomiast niższe wartości już nie. E, to był test pierwotny, gdzie żeśmy drukowali tylko tekst z notatnika, a kolor właściwie nie istnieje. Jest cartridge, ale jak widzicie właściwie tylko żółć. Natomiast test dowiódł, że drukarka drukuje prawidłowo, w sensie mechanicznie zachowuje się prawidłowo. Jeszcze zaraz puścimy pełny tekst i zobaczymy, jak wygląda zapełnienie, bo no, dziwnie wygląda trochę tutaj mimo wszystko to poniżej siedemdziesięciu procent. Zaraz coś w Wordzie wy-, wyskubiemy i puścimy jeszcze raz. No i tak jak podejrzewałem, tekst jest bardzo ładny, bardzo dobrze czytelny, także wymiana czarnego tuszu sensu raczej nie, nie ma. Pytanie, co wskazują te dwa symbole kartridży. Może i w tym kolorowym jest jednak tusz, ale, ale nie będę się tym bawił, nie mam ochoty na to. Kupujecie drukarkę w takim stanie, jakim widać, albo do normalnego użytku, albo na części zamienne, jak potrzebujecie. I zapraszam do licytacji. Pozdrawiam.